Cześć, ja nazywam się Kuba Stemplowski, zapraszam Was do obejrzenia podsumowania roku 2015 w polskim rapie. Na początek chciałbym serdecznie podziękować UrbanCity.pl za wsparcie nas w naszych działaniach, Food Patrolowi za bardzo, bardzo smaczne burgery, no i oprócz tego Vertshopowi za użyczenie tej jakże zacnej miejscówki. W tym roku w głosowaniu wzięło udział 10 osób. Ja, politolog na rapie, Jacek Adamkiewicz, Yurkosky, Krzysztof Nowak, Rafał Samborski, Dawid Bartkowski, Mateusz Osiak, Maciej Sulima, maciej Blatkiewicz. Z tym, że Mateusz Osiak niestety z przyczyn niezależnych nie dotarł na nagranie. Całość podzieliliśmy na trzy części. Suplement, który obejmuje wydarzenia i zjawiska w 2015 roku. Podziemie, czyli te płyty bardziej niszowe, mixtape'y i takie rzeczy. Oprócz tego mainstream, czyli te płyty, które, no jak sami wiecie, zrobiły dużo szumu. Całość ułożyliśmy w zależności od częstotliwości występowania na naszych listach. Nie traktujcie tego jakoś zupełnie serio, bo to nie jest też takie stricte top 10, top 20, tylko po prostu ułożyliśmy te płyty w zależności od tego, jak często pojawiały się na naszych listach. Żeby nie przedłużać, jedziemy z suplementem, czyli wydarzeniami i zjawiskami 2015 roku.
Krzysztof Nowak mi o tym powiedział, serdecznie ziomuś, pozdrawiam. Takich rzeczy więcej, takich akcji więcej. Świetna rzecz, wyjazd w ogóle, wyjazd, kurwa, wyprom. Wyprom! Wyprom! W ogóle z rapowym składem, do tego dwóch dziennikarzy, którzy to opisują, no, z czego chcieć więcej, świetna sprawa, polecam.
Jest mentalizm. I faktycznie to bardzo ładnie wyszło, bo oni zagrali swój materiał, tylko tak przekrojowe bardzo mocno. I ludzie się świetnie bawili przy tym. Było troszkę ludzi nawet po 50, troszkę było ludzi, którzy się pytali, jak w ogóle do tego tańczyć. Bawiliśmy się szampańsko.
Prom Ras Mentalizm. Kolega taki mój był, taki z brodą na szyi. Pozdrawiam Cię, Krzysztof. Był na tym promie, mówił, że było bardzo fajnie, ja mu wierzę. No nie byłem na tym promie, ja w ogóle nigdy nie płynąłem żadnym promem, ale wierzę, że prom i rap to dobre połączenie i są to bodajże pierwszy polski rapowy zespół, jest to, który na promie grał, no więc cóż, można tylko spropsować i życzę, żeby więcej polskich raperów mogło grać na promie. No bo to, słuchajcie, no można grać dla 30 tysięcy osób, można grać na, nie wiem, Woodstocku, na dachu Pałacu Kultury, na Wembley, no ale kurwa, zagrać na promie? Kto by nie chciał zagrać na promie? No ja bym chciał.
Nie obchodzi mnie to.
Jest mi przykro tylko z jednego powodu, że dwóch starych gości, powiedzmy, nie potrafiło się dogadać po prostu i muszą pisać takie oświadczenia i powiedzmy TD z tego czerpie później radość i wrzuca jakieś rzeczy na Instagrama i jakby chełpi się tym, że komuś się nie udało. No dla mnie to jest słabe i szkoda mi bardzo. Mam nadzieję, że będzie powrót SL-u i że dwóch gości po prostu usiądzie razem, gadają sobie i będzie fajnie.
Już pomijając to wszystko, co gdzieś tam robi teraz Rysiek i całą atmosfera, która się wokół niego wytwarza w ostatnim czasie, no to Max szkoda, bo to jest historia. Mam taką wspominkę z chyba z szóstej klasy podstawówki, jak na obchody miasta przyjechał Peja z Dexem. Miałem wtedy te kilkanaście lat. Po koncercie, pamiętam, dostałem autograf Pej na płycie na legalu i na t-shircie, taki pierwszy skate'owski t-shirt Aliena. Potem fame totalny na WF-ie, na każdym WF-ie musiałem mieć ten t-shirt, każdy chciał zobaczyć autograf Pej. No generalnie szkoda, że tak się kończy ta historia i uważam, że słuchacze zasłużyli na trochę więcej niż lakoniczne wypowiedzi na Facebooku. Chyba powinniśmy poznać trochę więcej prawdy. To, o co tak naprawdę poszło i czemu.
Taki dość dziwny temat, trochę nieoczekiwany na koniec roku. Szkoda, bo to jest legenda. Najgorsze jest to, że to właśnie się odbyło w taki, a nie inny sposób. Ja trochę żałuję, nie miałem jakiejś tam wielkiej sympatii ani do Dexa, ani do Pei, ale jednak legendy są legendami, także wypada w jakiś tam sposób odejść z klasą.
Co oni potrafią ci młodzi wilcy?
Młode Wilki świetnie pokazują jakby kondycję sceny, w sensie, że wszyscy są na dużym, na wysokim poziomie, ale nikt nie jest szczególnie wyróżniający się, że nikt się szczególnie nie wyróżnia, ale też nie ma kogo jakby zhejtować, bo każdy trzyma poziom.
Propsy, propsiki. Uważam, że dalej nie jest to pierwsza edycja. Wiem, że chłopaki tutaj przede mną troszkę wyzywali na 2015 na tę edycję. No ale uważam, że wyszło to całkiem zacnie i redakcja Popkillera i Mateusz Natali na czele się nie pomyli. Można oczywiście pomstować na nieznanego Clarence'a, można pomstować na słabo zrealizowane cyphery czy na nużący beat z zagranicy. No ale jak się okazuje, tak po czasie, minęło już pół roku, wybory były dość słuszne, bo Wactoja, bo Żabson, bo Guzior, bo Adma i tak dalej. To są osoby, które gdzieś tam na scenie się pokazują i zdobywają po kolei swoje rzesze fanów i myślę, że wyjdzie to całkiem sympatycznie.
Problem, no to jest sztos totalny.
Temat na moje życzenie, bo ja uważam, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która się wydarzyła w ostatnim roku. To jest ten nowy kierunek, w którym podąża uliczny hip-hop, gangsterski hip-hop, w zupełnie nowym wydaniu, wydaniu, jakiego w Polsce jeszcze do tej pory nie było. Z jednej strony mamy raperów zrzeszonych pod szyldem GMLL, czyli Get Money Live Life. Jego głównymi postaciami są Malik Montana i Sentino. To są raperzy, którzy do tej pory byli bardziej znani za granicą niż w naszym kraju.
A oprócz tego jest na przykład Kaz Bałagany, który stylistycznie bardzo pasuje do chłopaków, ale idzie zupełnie osobną drogą. I to znowu jest to połączenie tych nowoczesnych bitów, nowatorskich produkcji z taką uliczną charyzmą, mocną nawijką i naprawdę bezkompromisowymi tekstami. No i w tym wszystkim jeszcze dobrze znajduje się problem. To już zupełnie inny odlot. Oskar znowu tam ta charyzmatyczna osobowość, bezkompromisowa i do tego Steez, który wie, co robi, a robi to świetnie.
Lepsza taka ulica niż Dudek, RPK, PG, BGŻ, HWUDP. No, proste.
Fajnie, że takie gatunki wychodzą, że gatunek jakby rapowy wychodzi tak na zewnątrz i tak jak nie mamy, zawsze mieliśmy podział na ulicę, bans i tak dalej, to teraz tych podziałów można zrobić mnóstwo w obrębie jednego gatunku muzycznego. No i takie rzeczy jak syny, jak Sarkast, jak Taco, jak Problem nawet można traktować i rozpatrywać w tej kategorii, że słuchają tego nie tylko osoby bezpośrednio zainteresowane rapem i muzyką rapową, ale także osoby, które siedzą gdzieś zupełnie obok i nie wiem, normalnie są weganami, jeżdżą na rowerach i słuchają Disclosure albo coś w ten deseń.
Więc teraz przechodzimy do tego ciężkiego tematu. Wszyscy moi koledzy nabijają się ze mnie, że propsuję małe miasta, a ja będę tą płytę propsował. Bo tak, nie dlatego, że zrobiłem z nimi godzinny wywiad, tylko dlatego, że ta płyta mi się zwyczajnie podoba. Przy numerze już prawie tańczę, tupię nóżką, a przy numerze koń po prostu można wypłakać kilka łezek ze śmiechu. Do tej płyty trzeba po prostu podejść z pewnym dystansem i mi się to podoba. Oczywiście to nie jest hip-hop, jak to mówił Pich, to nie jest stricte hip-hop, znaczy to w ogóle jest jakiś tam hip-hop, ale nie stricte czysty hip-hop.
Taco Hemingway, w ogóle każdą oryginalność każdej postaci, już nieważne czy powiedzmy synami się nie jaram, bo po prostu nie podchodzi mi ta stylistyka, ale trzeba oceniać to, że ktoś się stara wybić ponad szereg i nawet nie stara, po prostu jest inny. Świetna sprawa, zawsze takie rzeczy będę propsował.
Dynamiczny rozwój quequality, całe miasto idzie za nami, Technowiking. Kto wiecie, co to jest Technowiking? Gimbusy? Widzieliście to w internecie? Bo ja widziałem, bo stary jestem.
Jakby to jest dla mnie jeszcze bardzo niesformalizowany twór. Ja wiem, że to będzie przyszłość i jeżeli oni faktycznie ustanowią tu swoją nową konstytucję dla polskiego hip-hopu, a taki mają zamiar, no to może wyjść z tego coś fajnego, ale na razie to jest katalog artystów, młodych, obiecujących artystów i wydaje mi się, że nic więcej.
W zeszłym roku mówiliśmy w podsumowaniu o 3/4 Underground Studio. Quequality w tym roku zajęło ich miejsce i zdecydowanie ich przeskoczyło, bo jak się okazuje, mają bardzo szeroki katalog artystów. Jeśli chodzi o pozycję Kuby, no to nic nie trzeba mówić.
Zrobienie wytwórni tylko na hypie jednego rapera, no to jest coś i tak to jest ogarniane, przygarniani są wszyscy jakby młodzi, zdolni raperzy zewsząd, z całej Polski.
Jak wszedłem na mojego Gmaila magicznego, to miałem praktycznie codziennie maila, że ktoś dołączy do quequality, ja się sam się bałem, że pewnego dnia się obudzę i będę kurwa w quequality, no nie?
Super reedycje, super powroty. Wiadomo, że to są dobre rzeczy.
Być może najważniejsza reedycja ostatnich lat w polskim hip-hopie. Jest to Dusza Podziemia Roshi. Absolutnie legendarny materiał z Wrocławia.
Dusza Podziemia w żaden sposób się nie zestarzała. Właściwie mam wrażenie takie, że dopiero w tym momencie ta płyta trafiła na swój czas. Dlaczego właśnie teraz dopiero o niej się zaczęło mówić? Bo według mnie Rosja wyprzedził swoje czasy.
Co do Gresa, mega sentyment. Ile ja z tą płytą przespacerowałem jesiennych wieczorów, to chyba się w głowie nie mieści.
Noc EP to w ogóle jedna z moich ulubionych pozycji poprzedniej dekady.
Fantastyczna epka, aczkolwiek fatalny master.
Numery ze Stevenem w żaden sposób mnie nie zawiodły, na Fraktal czekam. No zobaczymy, co z tego będzie.
Małpa wraca. Kurwa! Po 7 latach! To świetnie! Zamówiłem sobie preorder z bandaną, stać mnie!
No jak nie czekać na płytę gościa, który jako jedyny zrobi złoto w podziemiu?
O kurwa, no najgorzej.
Edzio, wielki props, świetna sprawa.
No ciekawy beef nam się wywiązał, ciekawy pod tym względem, że mieliśmy starcie jakby dwóch różnych środowisk. Z jednej strony mieliśmy rapera dobrego, nawet bardzo dobrego rapera Flinta, który jest bardzo jednocześnie niedocenionym raperem, a z drugiej strony młodego nastolatka, bardzo hypowanego, czy przehypowanego, to też trochę pokazał ten beef. No przede wszystkim ten beef przegrali słuchacze, fani Filipka, bo gówno burza, którą wytworzyli w internecie, była słaba.
Lubię Flinta, zarówno dziennikarza, jak i rapera. Szanuję tego rapera. No i tyle. Kto to jest Filipek? Nie wiem. Piszcie do mnie na maila, kto to jest Filipek. Podam maila.
Fajnie mieć mentalność zwycięzcy, prawda? Ale z drugiej strony, wiesz, musisz się pogodzić z porażką. Filipek ewidentnie nie umiał się pogodzić z porażką, stąd te wszystkie śmieszne oświadczenia później na Facebooku, jakieś gówno burze. Według mnie to zachowanie było dziecinne i dlatego na Filipka nie potrafię teraz spojrzeć w żaden sposób poważnie.
No, głupio mi, kiedy moi znajomi freestylują, to wiadomo, ale jakby nie patrzeć, zainteresowanie polskim freestylem, jeśli nie przypomina tych z lat 2000, nie wiem, 3, 7, to na pewno wzrasta. Jest to super, mnie to cieszy. Książka ta została wydana w limitowanym nakładzie, a szkoda, bo mam nadzieję, że zapozna się z nią jakaś duża część osób i spore grono.
Polski hip-hop posiada wiele twarzy, bardzo fajna książka, polecam tym wszystkim koneserom polskiego hip-hopu, którzy chcą się zagłębić w rzeczy zupełnie inne, aniżeli się o nich słyszy na co dzień w różnych mediach, czy czyta się na forach. Warto mieć, fajna robota, także warto kupić.
Bardzo ważne jest to, że ona idealnie oddaje jakby ducha czasów lat 80., 90. i przekazuje coś, czego fani osób rapujących mogą nie wiedzieć, że hip-hop to nie tylko rap, ale też kilka innych elementów i byłoby miło, gdyby się zapoznali, wiedzieli, jak to wyglądało.
Fajnie w ogóle, że wychodzą książki o polskim hip-hopie, szczególnie takie jak Antologia.
Temat rzeka, jednym się podoba, drugim się nie podoba. Ja propsuję wydawnictwo z racji tego, że ono się po prostu ukazało. Wymieniłbym sporo rzeczy, sporo rzeczy bym dodał. Największy brak jest taki, że tam przede wszystkim brakuje producentów, DJ-ów i tak dalej, ale to jest antologia polskiego rapu, a nie polskiego hip-hopu, także bierzmy na to poprawkę.
W tworzenie antologii były zaangażowane osoby związane z polskim dziennikarstwem hip-hopowym od niemal początków, albo ewentualnie bardzo mocno, bardzo mocno wbiły się w dziennikarstwo hip-hopowe polskie.
Fajnie, że takie pozycje wychodzą, bardzo szanuję takie inicjatywy i mam nadzieję, że będzie tego więcej.
Nic nie powiem na ten temat.
Liroya miałem okazję poznać 4 lata temu. To był okres, kiedy kręcił się wokół niego Palikot. Ja wtedy z nim przeprowadziłem bardzo długą rozmowę. Rozmawialiśmy na temat polityki. Szeroko rozmawialiśmy o polityce, o jego przyszłości, jego planach. Dla niego wtedy to wówczas jeszcze było takie mocno niesformalizowane. On nie wyklucza, że on może kiedyś wystartuje w jakichkolwiek wyborach. Wtedy mówiliśmy o wyborach do Parlamentu Europejskiego. Ostatecznie nie wystartował. I okazuje się, że dziś jest posłem.
Liroy w Sejmie. Zapuścił grzywkę, ubrał się w garnitur, ale przecież goryla też może nauczyć języka migowego, no nie? No właśnie o to chodzi.
W tym wejściu Liroya do Sejmu tak naprawdę wiąże się ciekawa gówno burza, która się pojawiła, bo jak Liroy został wybrany na posła, nagle wszyscy szerowali memy, jak to będzie mówił z sejmowej mównicy o tym, że chce mu się jebać. No ale jak okazuje się, że Liroy wcale nie mówi, że chce mu się jebać, a on wręcz mówi rzeczowo na wiele tematów, o całym tym spektrum problemów, od konstytucji po kształt ustawy o radiu i telewizji.
Znany z tego, że kręcił filmy pornograficzne, że miał ten kawałek jebać mi się chce i tak dalej. Ale jak przyszło to do czego, to patrząc na jego wypowiedzi, to jest chyba jeden z bardziej kumatych posłów w Sejmie, co tylko świadczy chyba o tych posłach.
Fenomen.
To jest żart muzyczny, tak? O tym mówi Popek, o tym mówią wszyscy jakby członkowie gangu Albanii. Przyjęło się niesamowicie. Ta płyta w wersji reggae, no cóż, nie, może ktoś to sprawdził, ja tego nie sprawdziłem.
Gwiazdy w disco polo z jakiegoś powodu mieszkają w dużych willach, z tego też powodu Gang Albanii też robi ten kicz, marihuana leczy, żywi nas i ubiera. Jeden numer Gangu Albanii, który słucham, ale nie, że tak namiętnie.
Kto to kupił?
Generalnie mam wrażenie, że teraz jak wchodzą nowi raperzy, brakuje mi nieco charyzmy. Popek, ewidentnie mimo braku wielu umiejętności rapowania, bo chyba nikt nie powie, że Popek jest dobrym raperem, to jednak nadrabia to charyzmą i wydaje mi się, dlatego ludzie to łykają, chociaż no wiadomo, Gang Albanii w ogóle rozpatrywać w jakichś takich kategoriach stricte hip-hopowych, no nie warto.
Internet w 2015 został przez nich rozjebany.
Siódemka najlepsza ze wszystkich części.
Level Up numer 7 na poziomie czwartego. Zajebista charyzma znowu. Ja wiedziałem, że te wszystkie lightowe zwrotki, które wyszły w tym roku, zwrotki na No Name Full of Fame czy zwrotka lightowa na Bonsoul, to jest taka cisza przed burzą. Level Up 7 petarda, naprawdę laik w najwyższej formie. Może to jest zwiastun czegoś nowego, w ogóle Technicolor czeka.
Z jednej strony, kurwa, fajnie dostać takiego plaskacza na ryj, na odmułkę, że tak powiem, od gościa, który jest z boku i patrzy na to z boku i to jest dobra rzecz. Fajnie, że Tetris odpowiedział, w ogóle rozruszało to jakby troszkę scenę, bez jakichś disów, beefów i w ogóle, także bardzo spoko. Ale z drugiej strony właśnie, on siedzi za granicą i w ogóle nie jest w tej rap grze, także łatwo jest mu mówić.
Level up, powiedział do mnie Kuba, to chodzi o tego chyba, tego poetę na emigracji, tak? Waka One? Czy jak on tam kurwa miał?
Obi-Wan Kenobi.
Obi-Wan Kenobi? Qui-Gon Jinn? Dajcie kurwa spokój. Typ nagrywa jeden kawałek w roku, komentując całą scenę, sam nie robiąc nic. A ostatni wywiad, jaki z nim widziałem, to był tak pijany, że prawie się spierdolił z krzesła.
Krawczyk na kempie. Ja już widzę oczami wyobraźni ten 10-tysięczny tłum, który stoi przed Krawczykiem. To piękne zwieńczenie w ogóle kariery i piękne przeżycie dla młodych ludzi. Wierzę, że to dojdzie do skutku. Maciek Targus okazał się social media w ogóle masterem. Ja się boję, co jeszcze może się wydarzyć, jak te wszystkie facebookowe wydarzenia się spełnią. Okazuje się, że mogą się spełnić.
Akcja poszła tak szeroko, że chyba nikt się tego nie spodziewał. Chyba tak jak z gangiem Albanii. To jest jakieś szaleństwo. Kwestia jest taka, czy po prostu budżet Krzycha Krawczyka nie zjadłby budżet dla wszystkich innych artystów na hip-hop campie, którzy tam mogliby występować, ale gdyby to się udało, kurwa, jestem w pierwszym rzędzie i drę mordę, Krzychu, jesteś królem, no nie? I czekam na jakiś mixtape od Nitra Audio z jego kawałkami, no bo nie może być przecież inaczej. Jak chociażby Krzycha nie było na kempie, to sobie posłucham jakiegoś zajebistego mixtape.
Będzie szybka piątka z Krzysztofem Krawczykiem.